Dzień dobry, dzień dobry. Witam w drugiej części odcinka, który poświęciłam zapachom, które są wyjątkowo mocne i ciągną się za Wami jak ogon i trwają z Wami przez 7 godzin plus albo i nawet 10 godzin. Jeżeli nie obejrzeliście pierwszego odcinka, czyli pierwszej części, to tutaj Wam dam linka bezpośrednio. Zapraszam do oglądania drugiej części. I zaczynamy od mocnego tupnięcia. Jedne z moich ukochanych perfum, które też nigdy mnie nie zawiodły i je uwielbiam. My Burberry Black. Ja już je pokazywałam przy okazji perfum zimowych. To są zdecydowanie perfumy, których używam jesienią i zimą. One są przepiękne. Nie wiem, która to jest moja butelka, zastanawiam się teraz. Ale ja kupuję te 90, tak, to jest 90 ml i chyba to już jest moja trzecia albo czwarta. Po prostu jest długotrwały, jest mocny, jest taki wyszukany, kobiecy, wieczorowy, ale już przechodzę do nut. W głowie mamy nuty jaśminu, w sercu brzoskwinie i róże. No tutaj ciężko zauważyć jakieś owocowe nuty, które się przebijają w bazie bursztyn i paczula. One są zdecydowanie mocno bursztynowe i mocno paczulowe, drzewne, dlatego bardzo fajnie na sezon jesienno-zimowy uważam, że są cudowne, albo wieczorowo, jeju. One pachną no, z 10 godzin na pewno. One też nigdy mnie nie zawiodły. Uważam, że są przepiękne. To jest słodkawo-drzewny, paczulowo-bursztynowy zapach. Uwielbiam je. Są dla mnie przepiękne i mega, mega trwałe. Jak już jesteśmy przy Burberry, to wersja podstawowa My Burberry. Tutaj już jest zapach bardziej, który nadaje się, powiedziałabym, całorocznie. On jest również przepiękny, ale zdecydowanie bardziej kwiatowy. Kwiatowy, słodkawy, piękny. W nutach topowych jest słodki groszek, cytrusy, grejpfrut, bergamota, cytryna. W sercu frezja. I ja tutaj bardzo, bardzo mocno czuję frezję. Nuty jakieś zielone, liściaste, trochę owocowe, pigwa, geranium, brzoskwinia. I tutaj czuć takie orzeźwienie, więc powiedziałabym, że ten zapach jest super na wiosnę, lato, może być na jesień. Nie jest to zapach ciężki. W bazie ma róże, paczule, piżmo, fiołek, czyli bardzo owocowo-kwiatowy.
Lekko słodkawy, ale taki orzeźwiający. Bardzo go lubię i trzyma się naprawdę długo. To jest takie bite 6-7 godzin. Ja je wyczuwam i uważam, że jest to również bardzo dobry, bardzo kobiecy, długotrwały zapach i bardzo go polecam. W poprzedniej części pokazywałam już perfumy Elie Saab z serii La Parfum, a teraz czas również na Elie Saab, ale tym razem Girl of Now Shine. Przepiękna buteleczka. Zapach ładny, słodziutki, migdałowo-owocowy, z nutą wanilii, z nutą drzewną. W nutach topowych ma ananasa, gruszkę, pistację. Ja tutaj wyczuwam zdecydowanie pistację. W sercu jaśmin, gorzkie migdały, ylang ylang, w bazie wanilia, paczula i irys. I tutaj właśnie pistacjowo-migdałowe nuty, czyli taka jest kremowość w tym zapachu. Przebijają się nuty lekko owocowo-kwiatowe. Jest to zapach moim zdaniem przepiękny i one są również długotrwałe. 7-8 godzin u mnie wytrzymują spokojnie. I zapach moim zdaniem jest wyjątkowy. I to jest chyba przez te migdały i pistacje. Ale jeżeli ktoś nie lubi pistacji, bo ja też nie byłam na początku przekonana, to te pistacje długo nie zostają, bo to jest nuta topowa, nuta głowy. One dosyć szybko gdzieś tam się ulatniają i ten zapach ewoluuje, ten zapach się zmienia. Bardziej się staje właśnie taki kremowy, z takim wydźwiękiem lekko kokosowym, to jest chyba od tych gorzkich migdałów. I bardziej wybija się tutaj wanilia, nuty paczulowe. Naprawdę bardzo go lubię, mimo tego, że jest to w miarę świeży zapach z mojej kolekcji, ale jest też polecany w wielu miejscach i traktowany jako zapach długotrwały, także zachęcam do spróbowania. Jest bardzo ładny. W tej stawce nie mogło zabraknąć jednego z moich najbardziej ulubionych zapachów, Coco Mademoiselle, Chanel. Wszyscy znają. Bardzo dużo osób je kocha, niektórzy nie. Ja je bardzo kocham. To jest klasyczny, cytrusowo-drzewny, paczulowy zapach. Trwałość jego jest bardzo dobra. Taka z ogonem w nutach topowych bergamota, pomarańcza, grapefruit, czyli ten cytrusik, odświeżenie, które naprawdę jest wyczuwalne. W sercu róża, liczi, jaśmin, a w bazie paczula, trochę wanilii, piżmo, trawa wetiwerowa, trochę nut korzennych.
Oj, powiem Wam, że ten zapach również bardzo, bardzo ładnie ewoluuje w ciągu dnia. Jest to zapach bardzo długotrwały, mocny, ale też kobiecy. Nie jest duszący. On ma taką właśnie tą nutę orzeźwiającą, która idzie z cytrusów. Jest przepiękny. To jest zapach przepiękny, mimo tego, że jest klasykiem, że może już jest bardzo znany i za bardzo <laughs> wszyscy go mają. Jedyny minus tego zapachu jest taki, że bardzo dużo kobiet używa tego zapachu, więc nie będziecie się różnić znacznie od innych. Natomiast czy warto? Zawsze warto. I teraz mam zapach, który jest ze mną od tego sezonu i naprawdę bardzo go lubię. Jest to zapach Guerlain Mon Guerlain Eau de Parfum, wersja ta podstawowa. No i tutaj lawenda. Lawenda pomieszana z wanilią, ale ma w sobie dużą pudrowość, ale też jednocześnie świeżość. Bardzo kobiecy, przepiękny zapach. I słuchajcie, ploteczki. Podobno jest to ulubiony zapach Angeliny Jolie. Nie wiem, czy to prawda, czy to taki marketing, no ale mówię, co słyszałam. Jest niezwykle taki zmysłowy, bardzo kobiecy, naprawdę bardzo kobiecy. Przepiękny, kwiatowo-lawendowy, pudrowy zapach. Uwielbiam. Jest to zapach kobiety eleganckiej, zapach kobiety z klasą. Polecam, jest długotrwały i u mnie się trzyma no 7-8 godzin na pewno. I teraz najtańszy ze wszystkich zapachów, które dzisiaj prezentowałam, ale uważam, że nie mogłam go pominąć, bo on jest naprawdę, u mnie przynajmniej, mega długotrwały. Jest to zapach Beauty Calvina Kleina. To jest również dla mnie bardzo kobiecy zapach. Głównie to białe kwiaty, piżmo, nuty drzewne. W nutach głowy jest malwa piżmowa, w sercu jaśmin, a w bazie dziewicze drzewo cedrowe. Dosyć prosty skład, ale bardzo kwiatowy, bardzo kobiecy i naprawdę, nie wiem, 8 godzin u mnie trzyma się i pachnie i projektuje. Jest za taką cenę, uważam, że to jest w ogóle szok.
Te perfumy są klasykami, nie są to perfumy nowe, ale za cenę, projekcję i jakość uważam, że to jest super stosunek jakości do ceny. No i przede wszystkim do mocy tego zapachu. Warto zaryzykować, warto spróbować, jeżeli lubicie zapachy białokwiatowe, jeżeli lubicie zapachy, które mają troszeczkę nuty drzewnych. Bardzo, bardzo polecam. Jeden z trwalszych zapachów, które mam i uwielbiam. No i słuchajcie, teraz ostatni na koniec. Jest to zapach Dior Addict. To jest ta wersja starsza. Wiem, że jest kilka różnych takich flankersów tego zapachu. To przede wszystkim nie jest zapach dla każdego. To musicie sobie zdawać z tego sprawę. Ja ten zapach kupiłam trochę w ciemno, trochę z polecenia, ale w początku nie byłam przekonana. Nie jest to zapach oczywisty i taki, który będzie się podobał wszystkim, bo on ma tutaj taką prominentną nutę charakterystyczną, która tak się różnie może kojarzyć. To znaczy, przynajmniej mnie się tak kojarzy. Tutaj wyczuwam taki mocny zapach jakby lilii, tuberozy. Trochę mi się to kojarzy z wieńcami na Wszystkich Świętych. Pierwsze wrażenie, no nie do końca mnie przekonuje. Jeżeli lubicie lilię, to podejrzewam, że ten zapach będzie Wam się podobał. No bo tutaj tak, białe kwiaty, wanilia i pudrowość. To są główne akordy tych perfum. W nutach topowych są liście mandarynki i kwiat pomarańczy, czyli białe kwiaty. No i trochę takie, o, zielone liście też jakbym wyczuwała. W sercu jest jaśmin sambak, w bazie wanilia, bourbon wanilia. Z czasem nuty kwiatowe ulatują, zostaje taka pudrowość wanilii. Są one długotrwałe? No są. Natomiast powiedziałabym teraz, też dużo się zmieniło, bo prawdopodobnie to była reformulacja. One kiedyś były totalnie, totalnie nie do zdarcia. Teraz uważam, że ta trwałość nie jest aż tak duża, jak była. Natomiast one się trzymają długo. No i jakby przy końcówce zostaje tylko taka pudrowość, waniliowość. A te nuty, które jak dla mnie troszeczkę są takie za bardzo przypominające lilię, której nie do końca zapach lubię. No poza tym jest to zapach ciekawy, ale powtarzam, nie dla każdego. Długotrwałe są, ale bardziej czuję je na ubraniach, czyli nie wiem, te 8 godzin bliżej ciała i nie ma takiej wielkiej projekcji, jeśli chodzi o ten zapach, ale one są mocne. Wiele jest opinii, że pewne perfumy się zmieniły Moc tych perfum nie jest taka sama. Jeżeli macie możliwość, żeby dorwać jakieś starsze egzemplarze, warto, bo one często są mocniejsze. I teraz na koniec, jak czekaliście, żeby usłyszeć tą radę, to już Wam pokazuję. Słuchajcie, prosty patent, ale genialny i naprawdę się sprawdza. Jak rozpoznać moc zapachu? Ja teraz Wam pokażę na przykładzie, żebyście zobaczyli, o co mi chodzi. Trząchamy, trząchamy. O co w tym chodzi? Perfumy, które mają wysokie stężenie olejków eterycznych, będą bardziej się pienić i tych bąbelków będzie bardzo dużo i one dłużej się będą jakby uwalniać i im więcej bąbelków, im dłużej te bąbelki buzują i jest to taki jakby szampan się robi troszeczkę po zatrząśnięciu buteleczką, tym więcej jest olejków eterycznych i ja to sprawdzałam na kilku różnych perfumach i powiem Wam, że naprawdę była różnica, była duża różnica. Te bąbelki w słabych perfumach, takich mniej skoncentrowanych, bardzo szybko jakby znikają. One buzują, buzują, ale to jest kwestia, nie wiem, kilku sekund i one się wygaszają. A w perfumach mocnych, no to te bąbelki, powiem Wam, że buzują, buzują i można je obserwować przez 5, 6, 7, 8 sekund dłużej. Także idźcie i trząchajcie swoje buteleczki, jakkolwiek to nie brzmi. No i oczywiście, jeżeli się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. Bardzo doceniam każdą subskrypcję, bo zostało już tak bardzo malutko do 1000, a to jest mój cel, żeby osiągnąć 1000. Jeżeli moje filmy są przydatne, ja kupuję i testuję, żebyście Wy nie musieli. Bardzo dziękuję za wszystkie subskrypcje i lajki, które do tej pory otrzymałam i za komentarze. I już kojarzę Was, kojarzę te osoby, które na bieżąco komentują. Bardzo dziękuję za różne polecajki. Także macie teraz pole do popisu. Bardzo proszę o komentarze. Jakie perfumy są super długotrwałe, takie, żebym wypróbowała je, bo uwielbiam mocne, długotrwałe, ale ładne perfumy. Także polecajcie, komentujcie, czy macie te, które Wam pokazałam, albo macie jakieś super petardy dla mnie, także bardzo chętnie się dowiem. No i co? I pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka. Buziaczki, pa!